Cześć, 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 tu Jacek. Witam Was bardzo serdecznie. Jest wtorek, 20 lipiec, około godziny 8:30. Wyruszam w tej chwili na kolejny dzień wędrówki po Karkonoszach. Dzisiaj moim tematem przewodnim jest szlak Siedmiu Wzgórz. Dojeżdżam do Podgórzyna i następnie idę przez mniej więcej w okolicy Studnika, Rudzianek, Góry Żar, Sośnik, Grzybowiec, Drewniak, Bogatynia i tym ósmym szczytem, obok którego przejdę w niedalekiej odległości, będzie Szklarz. Szlak dzisiaj będzie liczył około kilometrów 17, no do 20 kilometrów. I cóż, jadę tam PKS-em, bo ponieważ PKS Jelenia Góra ma kapitalną ofertę właśnie ze Szklarskiej Poręby. Gdziekolwiek by się chciał człowiek wydostać, to jeżdżą świetnym rozkładem jazdy. No w związku z tym autobus mam około godziny, o godzinie 9 dokładnie 15, 25 minut jazdy za bardzo małe 6 zł, a więc bardzo fajna cena. A więc warto po prostu sobie na takie wycieczki pozwolić, bo one generują tak naprawdę znikome koszty. Trzeba powiedzieć jeszcze jasno, że kapitalne jedzenie dzisiaj, kapitalne śniadanie, bardzo mocno kaloryczne. No i ja w związku z tym, stosując wczorajszą metodę, gdzie bułki mi zostały, w ogóle nie zużyłem, no ich po prostu dzisiaj zwyczajnie na drogę też nic nie biorę. No może wejdę tylko po jakieś dwa pączki i po wodę do picia do pobliskiego Lidla. Ja właśnie widzę, że chmury się zaczynają powoli na szczytach górskich osadzać, ale zgodnie z tym, co ja patrzyłem w prognozy pogody, tego deszczu dzisiaj ma praktycznie tutaj w Szklarskiej Porębie nie być. Tam jakiś tam powiedzmy opad delikatny może tam przelotnie się pojawić, no ale myślę, że to minie. Jutro tak naprawdę zacznie się, będą 4 dni jeszcze do wyjazdu po jutrzejszym dniu, no bo w niedzielę wracam do Gniezna. Jutro tak naprawdę już przekroczę granicę 1000 metrów, bo od jutra gwałtowna zmiana pogody, od jutra tych opadów w ogóle ma być nieprzewidzianych i piękna, słoneczna pogoda pojawi się tutaj od jutra. Co z moimi butami? Otóż wczoraj na filmie mówiłem wam, że pękły, no i niestety reanimacja nie przyniosła skutków. Buty się po prostu zwyczajnie nie skleiły. Szkoda w nich było być, a szkoda, bo były to bardzo wygodne, fajne buty w góry. No cóż, najprawdopodobniej one do Gniezna już nie wrócą. Patrzę trochę z przerażeniem na te chmury, bo one, no trochę inaczej to rano wygląda, ale lepiej faktycznie, jeśli ma się cokolwiek wydarzyć, jakikolwiek deszcz, to niech sobie tam popada, a jeszcze do tej godziny. Dzisiaj najwyższa wysokość, tak jak ja tutaj mam na kartce wynotowane, no to będzie chyba 750 w okolicy Grzybowca, tam powinienem być. Idę na początku szlakiem niebieskim, aby mniej więcej na wysokości Jelenia Góra Jagniątków przejść w szlak zielony, który już bezpośrednio doprowadzi mnie do Szklarskiej Poręby. I będę tutaj na miejscu. No, chciałbym około godziny 16, by na spokojnie się przygotować do obiadu. Potem jeszcze muszę zajrzeć na pocztę. Prośba jest jednej z koleżanek, żeby wysłać magnes, żeby wysłać widokówkę. No dobra, nie ma problemu. Ja to kupię, zrobię, aby tutaj komuś sprawić satysfakcję z mojego pobytu.
To zejście, o którym mowa, o którym idę, sami widzicie, ja z nim często wchodzę, schodzę. Jest najkrótsze praktycznie dojście z tego ośrodka do samego Szklarskiej Poręby. Do centrum Szklarskiej Poręby, bo rzeczywiście na dworzec to tu się oddalamy. No ale też można sobie zejść, bo też wczoraj wracałem. No teraz widzę, że te chmury są jednak już bardzo nisko. Te szczyty górskie coraz bardziej się przykrywają. Szenice co prawda jeszcze tutaj gdzieś widać. Ja wam tego nie pokażę, bo na filmie tego nie widać. No i miejmy nadzieję, że rzeczywiście, bo tej wody rzeczywiście w górach jest bardzo dużo. No te 700, no nie, tutaj jeszcze najlepsze widać. Tak, no one gdzieś tam się posadzały na wysokości 1000, może 200 metrów. No, miejmy nadzieję, że ta mgła, jeśli przyjdą, to przyjdą naprawdę delikatne. Dobra, to by było na tyle mojego gadania. Do zobaczenia w takim układzie na szlaku. No cóż wam mogę powiedzieć. No, to by było na tyle. Idę. Cześć, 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 tu ponownie ja, Jacek. Witam was bardzo serdecznie. Rozpoczynam właśnie przejście szlakiem. Na początku to będzie szlak niebieski. No i widzę, że tu pisze godzina 30 do Jagniątkowa, a więc powinienem tam dojść koło godziny 11:15. Jestem w tej chwili w Podgórzynie. Dojechałem tu PKS-em, no i zdziwiła mnie okropnie duża frekwencja w tym autobusie, praktycznie pełen, pełniutki autobus ludzi, aż ludzie stali na jednej nodze, więc w związku z tym, no oprócz tego, że to nie powinno tak być, no to ma duży pozytywny efekt, duży pozytywny plus. Ja rozpoczynam szlakiem 7 wzgórz, o tych wzgórzach pewnie nie będę po drodze opowiadał, bo i tak ich nie wyłapię. O, pójdę sobie jeszcze tutaj, zrobię zdjęcie w bardzo ważnym miejscu, żebyście nie myśleli, że jestem gdzieś indziej. Przejdę w jedno bardzo fajne miejsce. No to takie miejsce dosyć ciekawe. Dobrze, pozwólcie tylko, że przejdę. Jakieś 2-3 minuty opóźnienia będzie z tego wyjścia, no ale fajnie, że coś takiego jest. Dobra, tutaj mamy początek szlaku i ja te kropki bardzo, bardzo lubię. Kiedyś Rafał mnie uczył, że to jest ciekawe. No i mamy początek szlaku niebieskiego i właśnie od niego rozpoczynam dzisiejsze przejście. I to by było na tyle. W takim układzie czeka mnie około 5-godzinna podróż do Szklarskiej Poręby. Szlak niebieski. Trzymajcie się. Cześć, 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 tu Jacek. Witam Was bardzo serdecznie. Po raz kolejny pierwszy na szlaku. Od początku, no właśnie znajduję się w takim trochę nietypowym miejscu, ponieważ tutaj zaczyna się szlak. Tutaj idzie szlak 7 wzgórz imienia Manfreda i Jana Tkoczów. Trzeba powiedzieć sobie szczerze, gdzieś ten szlak mi niebieski uciekł, ale za chwilę go odnajdę. Ale widzę tutaj też po mapie, że znajduję się w tej chwili na przełęczy Lubomira Różyckiego. No i Manfred tutaj jest krótko opisana historia tych dwóch panów. Można sobie przeczytać. Aha, no czyli panowie nie tak dawno stosunkowo zginęli w 2010 roku. Jeden urodzony w 1957, drugi pan Jan urodzony w 1985 roku.
Dobrze, w tej chwili znajduję się właśnie w takim miejscu, no i tutaj sobie będę teraz szedł dalej szlakiem koloru niebieskiego. Za chwilę będę wracał do szlak niebieski, a kawałek sobie podeszłem szlakiem zielonym. Idzie się fajnie, super, jest pogoda idealna, nie za ciepło, nie za chłodno i rzeczywiście pogoda dzisiaj dopisuje. Idę dalej, bo planowałem dojść do Jagniątkowa do godziny 11:30, ale widzę, że chyba moje plany spełzły na niczym. Jest w tej chwili godzina 10:40, no może się jeszcze uda, że w ciągu 50 minut tam dojdę. Dobra, to by było na tyle. Cóż, ruszam dalej. Gdybym poszedł szlakiem zielonym, doszedłbym do zamku Chojnik i właśnie moja wyprawa by mogła uznać za zakończoną. A tak ja idę swoją drogą. Cześć, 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 tu Jacek. Jestem w tej chwili Jagniątków pod Dębem, 460 metrów nad poziomem morza. No i udaję się w tej chwili już szlakiem zielonym do Szklarskiej Poręby Górnej. Tutaj napisane jest 2 godziny 30 minut, a więc wynika to, że około godziny drugiej powinienem do Szklarskiej Poręby dojść. Chmury delikatnie przysłaniają szczyty, te najwyższe szczyty Karkonoszy. No ale miejmy też nadzieję, że to za chwilę przejdzie i ja w tą chmurę nie wejdę, faktycznie będą piękne widoki. Napiję się dosłownie na chwilę, no tutaj z tej góry schodziłem, piękny szlak, ale bardzo dużo, na całe nieszczęście wody na tych szlakach, a więc... Dobry! Powoduje to niestety to, że no idzie się momentami bardzo ciężko i te buty mogą jednak nie wytrzymać i mogę wrócić w ogóle bez butów. Dobra, takie nietypowe miejsce przy ruchliwej drodze, ja się napiję szybciutko i szybciutko uciekam dalej. Tak to wygląda droga pewnie z Jeleniej Góry, a więc tu gdzieś samochody jeżdżące, ja jestem w tej chwili na asfalcie, na chwilę pójdzie się o wiele lepiej. To by było na tyle. Trzymajcie się i do kolejnego. Witam Was po raz kolejny. Idę już szlakiem zielonym, jak sami widzicie, już w tej chwili zrobiła się droga asfaltowa, no to pewnie kawałek. Właśnie okrążam górę, podejrzewam, że to jest Grzybowiec. Około 750 metrów nad poziomem morza. No i takim sposobem dojdę do miejsca, w którym pozostawię znowu te ostatnie wychodzące szlaki w kierunku wysokich, a to może inaczej, no tych wyższych partii górskich, a ja będę zmierzał w kierunku Szklarskiej Poręby. Na zegarze godzina 11:55. Od Jagniątkowa szlak no przybył taką formę, jak niestety się przybrałem, więc większość szlaku jest przemoczona z pełną ilością wody. I tak samo ten szlak. Pełna ilość wody, przemoczony. No i szło się ciężko. Momentami to tak naprawdę człowiek myślał, że gubi szlak. Tak jak chyba teraz, bo też znowu nie widzę nigdzie tych. No nie widzę nigdzie znaczków, ale też nie było nigdzie odbicia, więc podejrzewam, że to być może tu gdzieś po bokach były. Ale po prostu drzewa są wykaszane i to znika. Dobra, za chwilę pewnie będzie jakiś znak, a jak tak, to nie ma możliwości, żeby człowiek zginął. Dobra, mam nadzieję, że około godziny w pół do trzeciej dojdę do Szklarskiej, ale no dzisiaj to bym chciał te 20 zrobić.
A być może jutro zaatakuję właśnie Karpacz Szklarska Poręba lub odwrotnie, ale o tym pomyślę wieczorem. Turystów na szlaku praktycznie brak. Od godziny 9:40 widziałem 5 osób. Dwie dziewczyny i potem jedną rodzinkę. I to było wszystko. Czemu ludzie wy nie chodzicie na takie szlaki? Czemu siedzicie w domu? Jesteście na wakacjach. No dobra. Każdego prywatna sprawa. Dla mnie to jest ważniejsze, aby po górach sobie pochodzić. Ja się cały czas spinam. No i szukam. O, będzie za chwileczkę rozejście szlaków. Tak, no właśnie to już jest. No i zobaczymy, co tam też ciekawego pisze. A mi się wydaje, że gdzieś tutaj szedłem nie tak dawno, w zeszłym roku, <clears throat> kiedy wchodziłem na rozdroże pod Wielkim Szyszakiem. Ale to było w zeszłym roku. Na tamten wyjazd też był inny. Tam był ten jeden dzień faktycznie mniej. Było 6 nocy, teraz jestem 7. A więc praktycznie od dzisiaj rozpoczynam, bo wczorajszy dzień był ważny, ale no ale nie najważniejszy. Dobra. Sprawdzę, jak to w tej chwili tutaj wygląda. No i kora. Ukryta kora. I teraz co ja mam zrobić? Muszę się jakoś odnaleźć. Będzie trzeba szukać kierunkowskazu. Dobra, ja kończę powoli. No, także... Aha, to jest polana na Grzybowcu. Znajduję się w tej chwili na wysokości 710 metrów nad poziomem morza. Uwaga, chyba szlak nawet nieczynny jest. Uwaga, zakaz wstępu, niebezpieczeństwo. Ścianka, drzwi. Szklarska Poręba Górna. 2 km należy iść prosto. A tamten szlak jest nieczynny, a więc muszę w tej chwili poszukać sobie, odszukać, gdzie tutaj by to prowadziło. Dobra, kończę powoli tą moją opowieść i do zobaczenia w dalszej części szlaku. Witam Was po raz kolejny, jestem właśnie w Michałowicach. Na liczniku ponad 10 km, tam 10 km 100. No i to jest taki punkt trzeci na mojej, drugi na mojej, jak gdyby, który ma spowodować to, że w jakiś sposób mogę spojrzeć na te ćwiartki, tak, na tę 1/3, czyli po prostu 2/3 trasy mam za mną w tej chwili 5 km mnie tu czeka do Szklarskiej Poręby, żeby dojść. No i myślę, że za chwilę udam się właśnie tym szlakiem zielonym Będę szedł dalej. Na razie dziś jest super, świetnie. Fakt jest taki, że ja tutaj w tej miejscowości, co w tej chwili mówię, to byłem w zeszłym roku, idąc właśnie tam, nie wiem, czy to będzie widać, tam tutaj mniej więcej w tym miejscu, zobaczcie, mniej więcej w tym miejscu, tu są śnieżne kotły, ja tu mniej więcej, tak jak pokazałem paluchem, ja tu mniej więcej doszedłem. Ale byłem to wtedy nie o godzinie 12, ale byłem tu o godzinie 10, chwilę po, nawet chyba w pół do 11, było także całkowicie inna godzina. No, w tej chwili mam jakieś 6 godzin jeszcze fajnego marszu, który mogę dzisiaj zrobić, a więc po prostu, pomimo tego, że te chmury są jakie są, no to no 6 godzin nie, przepraszam, 3 godziny marszu, a więc powoli ruszam, być może uda się dzisiaj przekroczyć 20 km. Dobrze, to by było na tyle z mojej trasy, ja czuję się świetnie, rewelacyjnie, nigdy o tym nie mówiłem, ale po prostu przygotowanie rowerowe, kondycyjne jest moim zdaniem świetne z mojej strony, a więc tutaj należy wziąć pod uwagę to, że naprawdę idzie się po prostu fantastycznie w dniu dzisiejszym, jak i zresztą wczoraj, no i dlatego uważam, że jestem przygotowany na ten szlak, o którym cały czas mówię. No dobra, zobaczymy tutaj, jak szlak zielony poprowadzi, ale myślę, że on poprowadzi tamtą drogą. Na pewno, bo wtedy pamiętam, że był ten szlak zielony i wtedy pamiętam, że była Szklarska Poręba. Nie wiedziałem wtedy, czy zawrócić, czy nie zawrócić, zastanawiałem się, bo wtedy rzeczywiście źle się czułem. Jedzenia było mniej w ośrodku. Dobra, ja idę się napić i ruszam dalej w podróż. Trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym. Proszę zwrócić uwagę, jak silny jest nurt wody. Jest 20 lipiec i po tych deszczach zwróćcie uwagę, jak dużo jest wody tutaj w górach. Nie wiem, czy to będzie dokładnie widać, ale no nurt jest wody. Cześć, cześć, cześć. Ponownie Jacek. No właśnie, idę sobie szlakiem czarnym. Jestem już w Szklarskiej Porębie. W sumie wyszło do tego momentu 14 km. Ta średnia bardzo fajna się zrobiła, bo ona wzrosła prawie do 6 km na godzinę. No ale szok, który przeżyłem, to trzeba po prostu przeżyć na własne oczy. Zapraszam wszystkich, którzy chcą zobaczyć, jakaś ludzka bezmyślność, jakaś ludzka głupota przy chodzeniu po górach, to najlepiej obrazuje to droga pewnie do wodospadu Kamieńczyk też, ale przy Szklarce to ewidentnie było widać, kiedy panie w korkach, w szpilcach, panowie z reklamówkami, siostry zakonne w sandałach, no po prostu rzecz kapitalna, rewelacyjna. Po prostu na własne oczy można dostać traumy, jak się nie ubierać. Bo ja uważam jednak, że mimo wszystko powinna pełne buty, wygodne papcie, to nic, że te, ale one stwarzają potencjalnie niebezpieczeństwo. Inna sprawa to jest w ogóle kwestia opłaty wejścia do Parku Narodowego, szlaku, którego wchodziłem. Strzałka mi nakazywała pójście 400 metrów, aby zapłacić. No i W związku z tym no stwierdziłem, że to jest bez sensu, ja nie będę 400 metrów chodził, żeby płacić, żeby tracić. Nawet nie chodzi o pieniądze, tylko chodzi o sam fakt, że tak nie powinna być kasa zorganizowana. Poza tym tutaj teraz odpowiedzi wiem, że i kartą nie można płacić, a więc po prostu jawny szał. Idę w tej chwili szlakiem czarnym, gdzieś tu się wije po obrzeżach Szklarskiej. Ja bym chciał jeszcze dojść do Szklarskiej Poręby Huty. Fajnie, jakbym tam doszedł do godziny 15. Myślę, że w ciągu godziny przy takim tempie, no zobaczymy, jak przejdę przez Szklarską Porębę. Myślę, że jestem w stanie, bo ta forma dzisiaj rzeczywiście jest fantastyczna, rewelacyjna. No i ten dzień, który wczoraj faktycznie był takim dniem dosyć nerwowym. No dobra, co widać? Wy pewnie tego nie widzicie, ja to widzę. Tam jest wysoki... Nie, to nie jest jeszcze wysoki kamień. To jest jedna z platform widokowych na szlaku wokół Szklarskiej Poręby. No i tam wytrawne oko. Znaczy to widać oczywiście tutaj z tego punktu, jak ja idę. Też zobaczy kolejną platformę widokową na górę. Co do pogody, no pogoda niezmienna. Pochmurno, duże przejaśnienia, świetna temperatura, a więc nie ma tej upału, co było w zeszłym roku, bo no w zeszłym roku rzeczywiście przez ten okres dostałem mocnego skwaru przez te dni, jak chodziłem. No ale powiedziałem sobie, że to nic. Ważne, że się w zeszłym roku też urlop udał, w tym roku też, mam nadzieję, ten urlop będzie. Jestem tu w sumie trzeci dzień i myślę, że te 4 dni jeszcze chodzenia po górach to z pewnością taki człowiek rzeczywiście się resetuje, bo i organizm zaczyna inaczej myśleć. Dobrze, ja powoli kończę to moje gadanie, bo dochodzę już do skrętu szlaku czarnego. Muszę przypilnować tych strzałek, aby nic nie pomylić. Tam widać gdzieś w oddali, no tego nie widać na kamerze pewnie, Góry Kaczawskie. A więc jak chcecie zobaczyć naprawdę fantastyczną, jak może się antyubiory, no to zapraszam wszystkich właśnie do przejścia wokół do wodospadu Szklarka. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć. Cześć, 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 tu Jacek. Witam Was bardzo serdecznie. Jestem w tej chwili nad rzeką Kamienną, a więc w tej chwili odbijam szlakiem czarnym, aby potem dołączyć do szlaku niebieskiego i już zejść bezpośrednio do ośrodka wczasowego Sudety. Przyszedłem, nie kręciłem filmu od jakiegoś czasu, dlatego że przejście przez Szklarską Porębę, a następnie dojście do Kamieńczyka, no tam pełno ludzi było i nie chciałem wokół siebie jakiegoś tam sztucznego zamieszania robić. Natomiast osoby ubrane od Kamieńczyka, no troszeczkę chyba bardziej jednak, bardziej górale niż rzeczywiście ludzie, którzy szli tylko do Kamieńczyka, bo było faktycznie widać, nie było korków widać, śpikulców czy też sandałków. No ja w tej chwili znajduję się, mówię, nad rzeką Kamienną, idę dalej, myślę, mam 15:20, 19,9 km.
A więc 19,1, a więc myślę, że spokojnie te 20 km będzie. Dobra, ja kończę tutaj w tym miejscu, kilka zdjęć i ruszam dalej. I to by było na tyle z mojej strony w tej chwili. Do zobaczenia już na podsumowaniu w dniu dzisiejszym. Cześć, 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 tu ponownie Jacek. Kończy się moja dzisiejsza wycieczka, którą rozpocząłem w Podgórzynie i była zatytułowana Poprzez szlakiem siedmiu wzgórz. Tych wzgórz było oczywiście więcej, bo ja sam naliczyłem według tego spisu, który wam podawałem na początku dnia, na początku wycieczki, było tych szczytów około 8, a na pewno tych szczytów było więcej. Doszedłem w ten sposób do prawie że do wodospadu Szklarka, więc miejsca, gdzie warto, jak ktoś zobaczyć, jak wygląda antyreklama ubiorów górskich, jak się ludzie w górach nie powinni ubierać, to tam można dojść. Następnie udałem się w kierunku stamtąd szlakiem czarnym. Moim celem było tak zwane obejście Szklarskiej Poręby, uzupełnienie tego wszystkiego o brakujący mi fragment, który został od zeszłorocznej wycieczki. Tutaj mniej więcej od trasy sudeckiej do mniej więcej przez Hutę, Białą Dolinę, no i właśnie do szlaku niebieskiego. I to też udało się zrealizować. Licznik pokazał ostatecznie 24 km prawie, bo to 23 pewnie wyjdzie, 23,5 km. I tak to wygląda. Widać, że szlaki są odmalowane, a także to swoją drogą, bo rzeczywiście nawet widziałem naklejki na szlakach, to już jest w ogóle absurd, to pierwszy raz się spotka, ale tutaj rzeczywiście trzeba powiedzieć, że PTTK-owski oddział z Jeleniej Góry się postarał, bo rzeczywiście. Także jeszcze spojrzenie na wysoki kamień, go za bardzo nie widać. No jutro tego wysokiego kamienia prawdopodobnie przejdę. Zostały mi 4 dni wędrówek tutaj w tym rejonie. 4 dni urlopu. Chcę go wykorzystać maksymalnie. I myślę, że powinienem tutaj przyjść, powinienem w tej chwili powiedzieć w ten sposób, że zostały mi 4 dni. Jeden dzień jeszcze zrobię Góry Izerskie, aby dla formalności z tych 6 dni mniej więcej było to podzielone, a 3 ostatnie dni typowo skupię się już typowo na tych wysokich szczytach. Miejmy nadzieję, że i ta pogoda dopisze. Szła właśnie siostra zakonna, zwracam też uwagę na ubiór sióstr zakonnych, no bo to, co ja zobaczyłem, sandałki, no to jest przerażanie dla mnie, że można w ten sposób się ubrać, no bo, no drodzy Państwo, no, za chwilę są wypadki, za chwilę są tragedie, a to wynika z ludzkiej głupoty.
No dobrze, a już w ogóle już nie... Wspominając o tym, że widziałem kobiety, które noszą torebki, to już jest kolejny przykład. Torebka się gdzieś, powiedzmy, gdzieś się zahaczy, no i też gotów tragedię. Dlatego ja proponuję zawsze każdemu, a trochę doświadczenia mimo wszystko mam w tych chodzeniach, wycieczkach, pełne buty, spodnie, najlepiej rozpinane, tak żeby można było się dostosować. Bluzkę, właśnie tutaj też o tych bluzkach powinienem powiedzieć, bo ja noszę bluzkę od Szybkie Podróże, Szybki Podróżnik, lubię szczytować, ale nie chodzi o napis, chodzi o ten materiał, który jest, człowiek się w tej koszulce faktycznie nie poci, bo gdybym chodził w normalnej koszulce, to podejrzewam, że na dzień by mi jedna koszulka nawet nie wystarczyła, bo jakbym poszedł niej trasę, to bym musiał szybciutko zmieniać ją, żeby przyjść do śniadania czy do kolacji. Znaczy o tej kolacji to nie ma w sumie, bo to taki jest obiad bardziej obfity. Dobra, ja kończę moją wypowiedź. Zamykam klamrą. Trzeci dzień pobytu w Szklarskiej Porębie znowu niezwykle udany, niezwykle ambitny. Po wczorajszym dniu byłem naprawdę podrażniony tymi kilometrami, które wczoraj zrobiłem, że uciekło tyle czasu. No ale rowery niemieckie warto było zwiedzić. Może i dobrze wczoraj byłem akurat, może jakiś tam przesąd był, akurat się te buty rozwaliły akurat tam i też nie było narzekania. Te buty jako taką trzymią jeszcze, no podejrzewam, miejmy nadzieję, że wytrzymią też do wyjazdu, do powrotu i do gniazda w nich spokojnie wrócę. Dziękuję za obejrzenie kolejnej części. Mam nadzieję, że te odcinki, bo zeszłoroczne filmy nie były publikowane z racji tego, że tam jakichś osobistych też dywagań po drodze, mówienia, no i to nie chciałem, żeby to było wszystko ujrzało światło dzienne. Te filmy oczywiście będę publikował z biegiem dnia, no bo powiedzmy z biegiem okresu, no bo powiedzmy sobie szczerze, niedługo zamkniemy też klamrą sezon 2021. On nie jest tak udany jak poprzednie lata, no ale też są inne rzeczy na karku niż tylko rower, rower, rower. I może rzeczywiście ta napinka, która była spowodowana rowerową stolicą Polski. Ja już wchodzę na ten ośrodka Sudety, a więc cóż, to by było na tyle z mojej strony. Do zobaczenia, do usłyszenia na 400 dni, a może i na piątym, bo też może piątego dnia jakiś krótki spacer podsumowujący, na pewno będzie ta wypowiedź podsumowująca, a więc to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!